Karol Wojtyła, gdy był mały, nie wiedział, że ma być papieżem, którego świat ogłosi świętym, którego Bóg za wzór wybierze. Skarby, skarby, chcesz je znaleźć, bądź podobny do niego i podążaj z nami ścieżką Jana Pawła II. Skarby, skarby, chcesz je znaleźć, bądź podobny do niego i podążaj z nami ścieżką Jana Pawła II. Błogosławionego.
Witajcie! Mam na imię Karolina. To na cześć wielkiego Polaka Karola Wojtyły, który został papieżem Janem Pawłem II.
Papież skarb? Wielki skarb!
Zawtórowała, siadając na ramieniu Karoliny ukochana papuga rodziny Promyczków.
Masz rację, Mądralko. Jan Paweł II jest skarbem dla nas, ale ty miałaś przecież zostać w domu.
Ale nie dzisiaj, Karolino. Uwielbiam skarby.
Ja też!
Ucieszył się Piotrek.
Cześć, to ja, Piotrek. Jestem bratem Karoliny. O tej, z przemądrzałą papugą. A to nasi rodzice. Fajni? Fajni, jak cała nasza promyczkowa rodzinka. Gdy nasi rodzice byli jeszcze tacy mali jak my, 33 lata temu właśnie tu, ponad bazyliką świętego Piotra w Rzymie, pojawił się biały dym. Biały dym to znak, że kardynałowie wybrali nowego papieża.
Wybrali Polaka!
Brawo, mądralko!
Ożywił się tata, który urósł i przytył nieco od tamtej pory.
Nikt nie spodziewał się, że papieżem zostanie nie Włoch, ale kardynał z Polski.
Z dalekiego kraju!
Przypomniała słowa papieża mądralka.
Tak, zobaczyliśmy biały dym i...
Wspominała wzruszona mama.
I po chwili, o tam widzicie, z głębi tego balkonu wraz z całym światem usłyszeliśmy: Mamy papieża.
Habemus Papam!
I ukazał się on. Jan Paweł II.
Papież Polak mówił po włosku?
Tak, synu, znał wiele języków, ale po włosku wszystkich powitał, mówiąc, że chociaż się bał, przyjmuje wybór na papieża, bo jest posłuszny woli Bożej.
I ufa Maryi, a kochał Matkę Bożą całym sercem.
Rozczuliła się mama.
I dlatego miał w swoim herbie papieskim słowa totus tuus.
Co znaczy cały twój, Maryjo.
Papież skarb, wielki skarb!
Wzruszyła się mądralka.
Skarb. Ale zanim stał się dla nas skarbem, papieżem, którego cały świat pokochał jak świętego, prosił, byśmy modlili się za niego. Modlimy się więc do dziś.
Piękne były wspomnienia rodziców, ale nadal trudno nam było uwierzyć w to, że kiedykolwiek nasi rodzice byli tacy mali jak my.
To prawda!
Zaśmiała się mądralka.
Jedno jest pewne, jeśli byli dziećmi, to musieli wtedy, tak jak my teraz, bardzo uważać, żeby nie zgubić rodziców.
Uważajcie, robi się coraz ciaśniej.
Ostrzegał tata.
Pielgrzymów wciąż przybywa.
Jasne! Każdy chce zobaczyć, jak papież Polak zostanie ogłoszony błogosławionym.
Uważajcie, kochani, żebyśmy się tylko nie zgubili. Mądralko, przeproś pana i wracaj do nas.
Zawołała przerażona mama, widząc naszą mądralę wiercącą się na kapeluszu mocno zdziwionego Meksykanina.
O, przepraszam, ale nic nie widzę. Nic nie widzę!
Proszę się nie pchać! Proszę się nie pchać!
Nie wiem, jak to się stało, ale po chwili, no cóż, zgubiliśmy rodziców. Przestraszyliśmy się, bo nie mogliśmy ich znaleźć.
Na szczęście zobaczyliśmy gwardzistę. Wyróżniał się z tłumu pięknym ubraniem, które zaprojektował sam Michał Anioł.
Gwardzistą był Marco ze Szwajcarii.
Pomogę wam znaleźć rodziców. Nie lękajcie się.
Pocieszył nas słowami Jana Pawła II, który nauczył go, że musimy sobie pomagać.
Bo pomoc to jest wielki skarb.
Marco zdradził nam jednak, że jest smutny, bo jego córeczka Franceska leży chora w łóżeczku i czeka na lekarstwo.
Kupiłem jej lekarstwo przed chwilą, ale tłum zrobił się tak wielki, że teraz nie jestem w stanie dostać się do pobliskiego domu.
Dodał Marco. Spojrzeliśmy z Piotrkiem na siebie znacząco. Jasne, tu musi zadziałać skarb pomocy Jana Pawła II.
Skarb pomocy Jana Pawła II!
Skarb pomocy? Uwielbiam skarby!
Ożywiła się papuga.
Mieliśmy świetny pomysł. Zrobiliśmy maleńką paczuszkę i poprosiliśmy mądralkę, żeby pofrunęła z lekarstwem wprost do domu Franceski.
Nie trzeba było długo czekać. Mądrala, usłyszawszy adres, chwyciła paczuszkę dziobem i po chwili wleciała przez otwarte okno chorej dziewczynki.
Lekarstwo pomogło. Franceska poczuła się lepiej.
I wkrótce już machała do nas watykańską chorągiewką ze swego okna.
A mądralka dostała w nagrodę od mamusi Franceski pyszne ziarenka sezamu.
Wróciła do nas z pękatym brzuchem, mówiąc:
Dobra robota, naprawdę dobra robota. Uwielbiam skarby Jana Pawła II.
Marco był szczęśliwy. Powiedział, że Jan Paweł II bardzo kochał dzieci i byłby z nas dzisiaj ogromnie dumny, bo pomogliśmy Francesce i jej rodzicom.
a pomóc komuś to jakby dać mu wielki skarb.
Pomoc to wielki skarb!
Papież Polak pomagał wszystkim.
Więc skarby Jana Pawła II znajdziecie na całym świecie. Ale o tych skarbach i o naszych nowych przygodach opowiemy wam następnym razem.
Ten film oraz wiele innych znajdziecie w wydawnictwie Promyczek. W sposób szczególny polecamy serię filmów Opowieści biblijne, o świętych dla dzieci, Biblia, niezwykła księga, niezwykłe historie, Skarby Jana Pawła II, Jan Paweł II w Starym Sączu i teledyski Promyczków Dobra. Więcej informacji o filmach znajdziecie na www.promyczek.pl, a fragmenty filmów możecie zobaczyć na stronach sklepiku internetowego www.sklep.promyczek.pl.